Cześć wszystkim. Zaczynamy nasze vlogmasy.
<laughs> And
Witam Was serdecznie. Właśnie idziemy sobie do kina. Jest niedziela w ogóle.
you know what I mean? It's cinema.
Tak.
And you get to watch and you can, there's anything different.
E,
And today we're going to go.
I będziemy biec do kina, bo trochę mamy daleko. Dobra. E, włączę się później. Połączę się z Wami za chwilkę. Hejka. Hejka, kochani, my już po filmie, po bajce. To była bajka Disneya. E, no, taka fajna i niefajna, bo dużo śpiewania.
You don't know. You don't know.
Fajna opowieść. E, Enchant... Slow? Enchant...
Your
Ach, nieważne jaki tytuł, ale taki magiczny.
And this is what I wanted to say in the video, guys.
Załóż ten yy, szal. No, dobrze.
Um, I love you guys, and I really want to come to your house if you will invite me.
No, pokaż się.
My name is Gauri, and they have to spell my name G A U R I. Gauri. That's how to spell my name. And it's going to be excited. No, now, I don't know where your house, but just send a message to us. Where's our house? Because that time we'll know where's that, your house. It'll be so exciting. And My scarf is awesome off me because it fell off me. And we're near home, we're putting in the now watching um, a very good spiker, and we're going now home and already we're near home, but my brother Rehan is so annoying and he just come hit me.
Nie. Dobrze, idziemy dalej, tak? Dobrze. Okej.
Talking!
Okay. Rehan, się uspokój.
You're poo-head.
No, idziemy sobie teraz do domku, bo musieliśmy kupić rękawiczki.
Yeah, and and do you see it?
Tak, już były pokazane.
And it's a unicorn.
Koło choinki. Eee, Gori, szalik na szyję w tej chwili.
Yeah.
Jest naprawdę zimno. Jak wiecie, tutaj w Anglii teraz ym, sztorm jakiś tam na A. E, tak, A A. E, się zaczął. U nas akurat nie ma śniegów, bo jesteśmy na samym dole, pod Londynem daleko, daleko. Więc e, nas omija śnieg. E, ale naprawdę zimno jest, nie tak jak, jak co roku zimą było trochę cieplej tutaj. No i tak jak jest teraz końcówka listopada, no naprawdę zimno jest.
La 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 la. Ah.
Czuję się naprawdę jak święta są w końcu, bo no jest ten mrozik. Ale dla nas to jest, jak wiecie, pierwszy dzień. Pierwszy dzień dla was w sumie vlogmasów.
Yeah, and
Za chwilę będziemy właśnie w domku, jak córa powiedziała, jesteśmy niedaleko domku. I sobie tak właśnie chwilę z wami chciałam pogadać.
yeah,
Uff, tak, Niami Place. To jest taka restauracja.
yeah, um,
Tak. Gdzie raz byliśmy i za dużo zjedliśmy. <laughs> Same słodycze. A ja muszę się oszczędzać. Eee, to tak, za chwilkę właśnie będę w domu i może coś jeszcze w domu poopowiadam. A teraz na razie lecimy. Hejka. Hejka kochani. Sorry, że w tle jest pralka, ale mam po prostu w kuchni pralkę. Takiej małej kuchni. Eee, I powiem wam, wróciliśmy niedawno i trochę tutaj właśnie pozmywałam. I teraz biorę się za picie mojej kawusi. Tak, kochani. Kawusia na wieczór, w sumie jest po czwartej, ale wolę sobie wypić, bo będę zgrywać filmy.
Zgrywać filmy, które zobaczycie tuż przed vlogmasami. E, bo je mam nakręcone i chcę po prostu, żeby było tuż przed. E, a już od środy, tak, środa, widzimy się właśnie, ten filmik będzie w środę, jako pierwszy. E, i będzie trochę z opóźnieniem, ale, czyli z opóźnieniem będą kalendarze, ale powiem Wam e, tak na wstępie, że nie mamy żadnych kalendarzy, żadnych świątecznych kalendarzy. Jedyne co, to ym, stwierdzam, że ym, zrobię dla dzieci osobny taki kalendarz, że każdego dnia coś dostaną, a ja będę mieć radość z tego, że to zrobiłam. I e, oczywiście będę robić filmy przy tym, jeżeli będą chciały, nie? Bo to nie jest tak, że będę specjalnie nakręcać dzieci, bo on, one są moje dzieci, nie? Dlatego y, będę raz na jakiś czas, oj, tu talerz stoi, raz na jakiś czas ich tam wstawiać filmiki, y, znaczy filmy z nimi. E, tak jak właśnie w tym filmiku jest trochę moja córa, mój syn oczywiście trochę nie chce, dlatego go nie będę za bardzo pokazywać. Um, ja dzisiaj nie muszę gotować, bo mój mąż będzie robić e, biryani e, z krewetkami. Tutaj kupił krewetki, o, nie widać. Okej, krewetki są. Właśnie poszedł po jeszcze, bo stwierdza, że jest za mało. Też jest późna godzina, będzie musiał szukać w sklepie. No i, no i co, kochani? Ja zaraz siadam, właśnie siadam do skręcania filmów, żeby one były już właśnie w poniedziałek, yy, tak nietypowo, bo nagrałam, a go nie zgrałam, więc trzeba zgrać. Ech, no i właśnie, co ja chciałam mówić?
Yum yum.
Mm, niam, niam. Nie wiem, co chcesz. Jogurt zjedz.
Yum yum.
Banana zjedz. No, dzieci głodne po filmie, bo tym razem po prostu po filmie do domu w sumie po rękawiczki. No możesz zjeść trochę, no, albo całą tą. No jest pół. E, od razu po filmie do domu, plus no jeszcze właśnie po te rękawiczki i po przyprawy. E, I no ja urwałam. Syn dobrał się do kiełbasy. <laughs> I ten, i yy, właśnie to w sumie w trzech sklepach byliśmy jeszcze, ale na żadnej kawie czy na co, czymś słodkim nie byliśmy, yy, bo, bo właśnie mąż będzie gotować, a raz byliśmy w takiej fajnej yy, kafejce i następnym razem chyba znowu pójdziemy do tej kafejki, ale jak będziemy szli rano na film, bo wtedy tak w południe fajnie sobie wypić kawę i coś słodkiego, a potem dopiero jeść coś porządniejszego. Się mówi, że dopiero po ym, głównym daniu trzeba, można coś słodkiego, ale wiadomo, wiadomo. Dobra, kochani, bo chyba tutaj bardziej słyszycie pralkę niż mnie, dlatego uciekam. E, I do zobaczenia na następny dzień. Mam nadzieję, że będzie ekscytujący dla Was i dla mnie. A na razie siadam i będę piła kawę i będę e, zgrywać te filmy. Dobra. Pa! Na razie. Hejka.